Czym różni się kit pszczeli od propolisu? Kit pszczeli jest to mieszanina wydzielin pszczół oraz substancji żywicznych obecnych w młodych pędach drzew, przykładowo takich jak topola, brzoza czy świerk. Kit jest wytwarzany przez pszczoły i służy im głównie jako materiał uszczelniający ul oraz do zmniejszania niezbędnych w ulu otworów na zimę. Jest on stosowany do małych szczelin, maksymalnie do pięciu milimetrów. Większe szczeliny są przeważnie wypełniane woskiem. Jego kolor jest zależny od rodzaju materiału roślinnego. Najczęściej jest on ciemnobrązowy. Rzadziej jasnobrązowy, pomarańczowy, żółty, żółto-zielony lub czerwony. Rzadko występuje również w kolorze zbliżonym do czerni. Propolis w temperaturze powyżej dwudziestu stopni jest lepki i elastyczny. Poniżej tej temperatury jest twardy i kruchy. Propolis może również służyć do konserwacji ciał martwych szkodników, które wtargnęły do ula, na przykład ryjówki lub myszy, a których ze względu na rozmiary owady nie są w stanie usunąć na zewnątrz. Kit wytwarzają nie tylko pszczoły, ale też przykładowo osy. Na początku dwudziestego wieku kit pszczeli stosowany był do dezynfekcji ran. Poza tym kit jest lub był stosowany jako składnik lakieru do uszczelniania pęknięć na instrumentach smyczkowych, jako składnik gum do żucia czy składnik preparatów do konserwacji karoserii samochodowej. Propolis stosowany jest tradycyjnie w przypadku szerokiego zakresu chorób i dolegliwości, jednak brakuje naukowych potwierdzeń skuteczności jego działania. Wyjątkiem jest określenie jako prawdopodobnie korzystne działanie w leczeniu opryszczki wargowej oraz stanów zapalnych jamy ustnej. Jeżeli podobają Wam się moje filmy, byłbym wdzięczny za łapkę w górę oraz subskrypcję. Przypominam też o konkursie, w którym można wygrać podkurzacz. Szczegóły w przypiętym komentarzu pod filmem. Wracając do pytania z tytułu tego odcinka. Kit pszczeli i propolis to jedna i ta sama substancja. Czasem można spotkać się jeszcze z określeniem klej pszczeli. Jako ciekawostkę dodam, że pszczoły do produkcji propolisu mogą użyć smoły lub asfaltu, także nie każdy propolis jest do końca zdrowy. Żeby mieć pewność, należałoby wysłać propolis do analizy. Wybaczcie też za małą ilość zdjęć propolisu. Na dzisiaj to by było wszystko. Dziękuję, do usłyszenia, cześć.